Sponsorem głównym klubu jest firma Polagis. Okna, drzwi, bramy, rolety, żaluzje fasadowe.
Jesteśmy szczęśliwi. E, oczywiście z tego, że zdobyliśmy tutaj trzy punkty. Nie był to łatwy mecz. E, był na pewno Podlesianka postawiła nam trudne warunki. E, początkowo ten mecz był dla nas e, cięższy niż w późniejszych momentach. E, szukaliśmy też za dużo, za dużo podań za linię obrony, gdzie dobrze reagowała linia obrony Podlesianki. Mało było tych e, wgrań piłki do drugiej bazy pomiędzy e, linię obrony przeciwnika a linię pomocy. Troszkę to zmodyfikowaliśmy, troszkę zachęciliśmy do odważnej gry pół prawego, pół lewego, żeby wprowadzali, żeby zawiązywali akcje. To się opłaciło w drugiej połowie. Udokumentowaliśmy to bramką jedną. Później cieszę się, że, że zmiany przyniosły <clears throat> rezultat w postaci drugiej bramki. I nic, no tylko się cieszyć pierwszy mecz. Dziękuję również trenerowi za rywalizację i życzę oczywiście powodzenia.
Dziękuję trenerze również za dobry mecz, gratuluję zwycięstwa. Jeżeli chodzi o moją opinię, no <clears throat> nie lubię, nie lubię zaczynać od, od takich utartych frazesów, no ale oczywiście e, trzeba pojechać klasykiem i powiedzieć, że zapłaciliśmy frycowe już w pierwszym meczu. E, no Lechia pokazała tutaj e, wyrachowanie duże piłkarskie. Wyczekali e, pierwszą połowę, gdzie, gdzie wydaje mi się mieliśmy troszeczkę więcej z gry. No i w drugiej, w drugiej połowie wykorzystali, wykorzystali nasze momenty, w których ta gra po prostu siadła. Bo bramka oczywiście padła po, po dosyć, dosyć dużym błędzie, natomiast, natomiast moment na boisku był taki, że to Lechia była w, w posiadaniu piłki. To Lechia kreowała wtedy te sytuacje bramkowe, no i de facto, de facto zmusiła nas do, te, do tego błędu. Wydaje mi się, że nasze zmiany dały troszeczkę tutaj poprawy tej jakości gry. Stworzyliśmy sobie później już więcej tych sytuacji bramkowych, kilka naprawdę dobrych, no ale niestety no nie udało się odwrócić tego, tego meczu. Kolejny, kolejny błąd, no, który już można powiedzieć doprowadził do sytuacji, gdzie, gdzie ten czas już był naszym przeciwnikiem i nie, nie zdążyliśmy nawet na zdobyć bramki kontaktowej. Będziemy się tej ligi uczyć, podchodzimy do tej ligi z dużą, z dużą pokorą. No myślę, że, że większość meczy będzie tutaj wyglądać podobnie. No, trzeba będzie w każdym meczu sprzedawać to, co się ma najlepszego, no i być przede wszystkim i skuteczniejszym, i bardziej uważać na, na takie błędy indywidualne, które dzisiaj no niestety zdeterminowały tą, tą porażkę. Lechia pokazała nam, jak, jak z wyrachowaniem wykorzystać właśnie takie, takie sytuacje i wraca z trzema punktami. Zasłużyła na to i no, musimy się już skupić na, na kolejnym spotkaniu.